Witajcie serdecznie. Dzisiaj taki temat, który tak, tak na pierwszy rzut oka moglibyśmy umieścić w kategorii w głowie się nie mieści. Natomiast jeżeli już spojrzymy na ten temat przez pryzmat narzędzi, jakie dostarczają nam w tej chwili różne podejścia do, do pracy z człowiekiem i, i, i z tymi kwestiami, które nas ludzi dotyczą, no to, to, to jak już spojrzymy w taki sposób, to, no to okazuje się, że temat jest taki bardzo już <laughs> zrozumiały i, i rzekłbym, że przyziemny, mimo że, że może cały czas wydawać się taki dosyć tajemniczy i nieprawdopodobny. I o czym, o czym to dzisiaj mowa? Ja zacznę, moi mili, od tego, że według współczesnych badań szacuje się, to jest, to są szacunki na podstawie tego, co mamy zbadane, a jest, jest oczywiście jeszcze, jeszcze tutaj jakiś procent, który, który dotyczy przypadków, które nie zostały zbadane, a, a również miały miejsce. Tak? Tak więc jeżeli popatrzymy na to, co mamy zbadane, to około dwadzieścia procent ciąż to są we wstępnym etapie. Wstępny etap to mówimy do, <clears throat> do około czwartego, piątego tygodnia. To są ciąże bliźniacze bądź wielorakie. Czyli jeżeli robimy U S G w tak wczesnych etapach ciąży, no to okazuje się, że tych pęcherzyków ciążowych tam w brzuchu mamy częstokroć jest więcej niż tylko jeden. W Polsce akurat mamy taką, taką metodologię jakby prowadzenia ciąży, że to U S G najczęściej jest robione później i wtedy to, to już jest <laughs> przysłowiowa musztarda po obiedzie, no bo, bo jeżeli robimy to U S G na poziomie dziesiątego, dwunastego tygodnia, no to, to bardzo często zdarza się, że część tych pęcherzyków ciążowych już została wchłonięta, tak? Czy można powiedzieć inaczej, że, że one obumarły. I zobaczcie, mimo że mówimy o czymś, co z punktu widzenia tutaj, nie wiem, dorosłego, dużego człowieka wydawałoby się mało znaczące, bo mówimy o małym pęcherzyku ciążowym w brzuchu mamy, to jednak okazuje się, że w tej osobie, która przeżyła, e, utrata tego brata, siostry, bądź braci czy sióstr wywołuje bardzo głębokie e, zapisy I mimo że nie pamiętamy tego na poziomie oczywiście takim intelektualnym, to okazuje się, że doświadczenie tak wczesnej straty w brzuchu mamy w bardzo znaczący sposób determinuje los takich osób. Jeżeli Was zaciekawia w ogóle ten temat, tak, to bardzo gorąco polecam. Jest moim zdaniem świetna książka na ten temat. Nosi na tytuł Dramat w łonie matki. Została napisana przez małżeństwo Bettinę i Alfreda Austermanów. I oni rzeczywiście tak bardzo, moim zdaniem, rzetelnie i rzeczowo podeszli do, do tematu, opisali to wszystko. Tak więc taka intencja, która, która przyświeca mi dzisiaj, jeżeli chodzi o nagrywanie tego materiału, to jest generalnie zabranie głosu w tej sprawie, pobudzenie, pobudzenie refleksji, bo, bo może gdzieś po drugiej stronie ekranu są osoby, które w pewien sposób poczują, no bo to tak najczęściej do tego tematu się dochodzi, bo tak jak powiedziałem, nie, nie, nie przypomnimy sobie najczęściej tego, tak, na poziomie umysłu. Możemy to poczuć, bo ciało pamięta absolutnie wszystko. Nasze ciało nosi zapis wszystkiego, co przeżyliśmy. I, i nie tylko my, bo on nosi zapis też tego, co, co przeżyła nasza mama, a nasze ciało nosi również zapis tego, co przeżyli ci, którzy byli przed nami, czyli nasi przodkowie, tak? I na to też mamy już w tej chwili narzędzia, które pozwalają nam docierać do tego typu informacji. No ale skupiając się na, na tych naszych bliźniakach, to tak, żeby, żeby gdzieś tutaj zostawić Wam jakąś porcję takich utylitarnych informacji, to to, co najczęściej obserwuje się u, u osób, które doświadczyły tak wczesnej straty jeszcze w okresie prenatalnym, no to tu z, z takich, z takich najczęstszych czynników, no to no pierwszy, który możemy wymienić, to jest taki bazowy stan emocjonalny w postaci smutku. Że są to osoby, które gdzieś on, on bardzo często nie pokazują tego smutku na, na zewnątrz, bo i tak, i tak mają takie poczucie, że, że nikt tego nie zrozumie, bo, bo tak naprawdę to może być tak, że okoliczności dookoła są, są przyjazne, szczęśliwe, a, a gdzieś wewnątrz tam jest rozrywający smutek. Tak więc to jest tak, że, że bardzo często są to osoby, które noszą w sobie smutek i, i w pewien sposób też poczucie samotności, no bo w przeżywaniu tego smutku są same. Jak sobie popatrzymy na taką wartość informacyjną smutku, no to, to jak najbardziej wyda się nam to zrozumiałe, ponieważ smutek informuje no, no właśnie o stracie, o tym, że kogoś, coś straciliśmy, że coś się skończyło, tak? Że coś nam zostało zabrane. Tak? Tak więc bazowy stan emocjonalny to smutek. Druga, e, druga kwestia, która jest charakterystyczna, jest to takie e, poczucie, które można by ująć w, w postaci zdania, że no, czuję, że nie pasuje do końca do tego świata. E, tak wczesna strata w okresie prenatalnym, znowu, znowu to może być trochę, trochę dziwne to, co teraz powiem, ale tak, tak to w istocie jest. Jesteśmy bardzo złożonymi istotami. E, tak wczesna strata e, może spowodować, że tak jakbyśmy nie do końca poszli do życia, jakbyśmy, okej, okay, przeszliśmy przez kanał rodny, urodziliśmy się, jesteśmy tutaj po tej stronie brzucha, natomiast to, że, że, że było to poczucie, że był tam ktoś jeszcze i był tak bardzo blisko, najbliżej praktycznie, jak się da, tak, bo przecież na, na, nawet jak sobie popatrzymy na, na te więzi bliźniąt żyjących, gdzie, gdzie oboje się szczęśliwie urodzili, no to się okazuje, że są to bardzo głębokie więzi, tak, takie wyjątkowe. To, to doświadczenie powoduje, że tak jakby jakaś część nas, tak mentalnie, zatrzymała się po tamtej stronie. Czyli są to tacy ludzie, którzy nie do końca poszli do życia i są tak trochę jakby właśnie, można powiedzieć, w rozkroku, a nawet, nawet gdzieś, gdzieś dosyć często e, bardziej są w ruchu ku, ku śmierci, tak byśmy powiedzieli. To, to oczywiście nie zawsze oznacza, że ruch ku śmierci nie zawsze oznacza, że, że ktoś ma, nie wiem, tendencje samobójcze, e, tylko ma, ma bardziej e, problem w takim pełnym zakorzenieniu się w życiu i w tym, co, co życie w jakiś sposób na nas nakłada, tak? Tak więc bardzo często jest problem ze znalezieniem pracy, jest bardzo często problem ze stworzeniem satysfakcjonujących czy, czy właśnie takich stałych, trwałych relacji. Jest problem z, z materią, tak? No bo materia, pieniądz, tak? To, to wszystko jest potrzebne osobom żywym, tak możemy powiedzieć, tak? Czyli jeżeli gdzieś mentalnie utkwiliśmy przy jakiejś śmierci, no to to blokuje przepływ w takich zakresach, tak? Tak więc drugim czynnikiem jest właśnie takie poczucie, że ja nie do końca tutaj pasuję do tego świata. Trzecia kwestia, ona, ona tak zahacza w pewien sposób o tą drugą, jest taka, że są to osoby, które bardzo często mają jakieś takie konotacje ezoteryczne albo pe- pewne zdolności, no można powiedzieć, że, że tak jakby ich intuicja działała w poszerzony sposób. Tak, tak, tak jakby mieli większą możliwość wglądania w to, co dla sporej grupy ludzi nie jest aż tak dostępne. Tak, tak, tak więc jest, jest pewna, pewna poszerzona percepcja, tylko oczywiście dopóty, dopóki ktoś taki nie nauczy się jakoś ogarniać tego tematu, to, to może, to może przeszkadzać komuś takiemu. E, także to jest trzecia kwestia. E, czwarta kwestia. Mm, na, na poziomie takich działań to często się okazuje, że, że te osoby, tam oczywiście będzie jakaś logiczna historia, która będzie to uzasadniała, ale bardzo często są to osoby, które kupują, jak kupują jakieś rzeczy, nie wiem, na przykład buty, to kupują parami. W sensie nie, nie, nie dwa buty, tylko dwie pary butów, tak? W takim, w, w, w takim inaczej. Tam będzie takie uzasadnienie, że okej, no są fajne buty w dobrej cenie, pasują mi, no to, no to kupię sobie dwie pary, no bo jak mi się jedne zużyją, to, to drugie będą służyły. I okej, to jest, jest taka logiczna, logiczne uzasadnienie. Natomiast okazuje się, że to są te osoby, które dosyć często tak mają. Dwie pary butów, dwie pary spodni, <laughs> dwa auta. Są to osoby, które nieraz kończą właśnie dwa kierunki studiów bardzo różne, tak? Takie, gdzie nie wiem, z jednej strony powiedzmy ktoś skończył informatykę, a z drugiej strony nie wiem, poszedł na E S P, tak, tak więc będą takie trochę jak doktor Jekyll i mister Hyde, tak, tak będą takie kwestie właśnie takiej podwójności. E, to będą osoby, które w relacjach będą miały też trudno, dosyć często albo będzie potworny lęk w ogóle przed bliskością, a w zasadzie przed stratą, czyli tam będzie tak, że jeżeli już kogoś poznają, to cały czas będą miały taką chorobliwą wręcz obawę, że, że ten ktoś porzuci, opuści, odejdzie i tak dalej. Tak też stety, niestety działa nasza podświadomość, że dosyć często na, na partnerów ktoś taki będzie wybierał osoby, które będą właśnie w takim ruchu, no bo to tak działa ten dobór partnerski, że no my przyciągamy te osoby, które dadzą nam pewnego rodzaju, że tak powiem, pole do rozwoju własnego. To też się odbywa na poziomie podświadomym. We wcześniejszych materiałach mówiłem, jak to wygląda, tak więc tu nie będę tego opisywał, ale tak to jest. Tak więc będzie taka chorobliwa wręcz obawa, że ten ktoś odejdzie. Będą tendencje do tworzenia relacji symbiotycznych, właśnie takich, że, że, że jak te dwie połówki tego jabłuszka nierozerwalne, tak, no bo tak, tak przecież było w tym brzuchu, nie, z tym, z tym bliźniakiem. I to, to tak, słuchajcie, jako taki dobry początek, nie? Taka dobra zajawka do tego tematu, myślę, że, że, że tyle informacji dzisiaj wystarczy. Tak jak powiedziałem, jeżeli Was to ciekawi, odsyłam gorąco do tej książki. Natomiast jeżeli chcielibyście albo czujecie, że coś takiego może być na, na rzeczy grane w Waszym życiu, to uważam, że świetną metodą, żeby, żeby być może to odkryć, sprawdzić, są ustawienia systemowe. Bo rzeczywiście ustawienia systemowe otwierają nas na, na przeżycie, czy na doświadczenie, czy na dotarcie do tego, co jest ukryte pod, pod tą skorupą powierzchowności, czyli na, na tak zwanym metapoziomie. A tak jak powiedziałem, nasze ciało pamięta wszystko, tak? Czyli jeżeli sięgniemy po odpowiednie narzędzie, które da nam możliwość skontaktowania się z tymi zasobami, które są w ciele, z tą pamięcią ciała, no to, to bardzo często Ludzie zaczynają takie tematy po prostu odkrywać i czuć. No i dobrze, moi mili, to chyba, chyba tyle na dzisiaj. Jak mi się coś jeszcze przypomni, to może dogram jeszcze jakiś materiał w tej sprawie. A tymczasem trzymajcie się ciepło i do zobaczenia w kolejnych materiałach, czy w gabinecie, czy, czy na warsztatach, czy, czy gdziekolwiek jeszcze dane nam będzie się zobaczyć. Trzymajcie się.